Dzisiaj trening bicepsów. Przyjechali do nas chłopacy z całej Polski. Tutaj absolutny mistrz Polski z tamtego roku, Krzysiek Skryplonek.
Nie wiem, czy nie nakamerowali. Słuchajcie, kto się No, a ja ustawiłem te.
Dawaj, dawaj.
Ale cicho było.
Krzychu, może dwa słowa komentarza. Mamy 13-14 tygodni do Mistrzostw Polski. Na jakim etapie jesteś? Zrobiłeś serię potrójnie łączoną, teraz tak trenujesz?
No według zaleceń mojego trenera akurat w tym okresie teraz to będzie najlepsze dla mnie. No zobaczymy, mam nadzieję, że wszystko okaże się.
Niebawem, niebawem, tak.
Nie, no <laughs> dokładnie.
A jaka waga teraz?
87 600 na Także.
Potężnie, forma bardzo dobra. To może dwie pozy. Zajebiście. Lecimy dalej.